Ja jestem GandziorGames i witam Was w trzeciej odsłonie zapowiedzi. Tym razem interesująco zapowiadający się Medal of Honor Warfighter. W pierwszym zwiastunie ujawnionym podczas konferencji deweloperów gier w San Francisco przez koncern Electronic Arts pokazuje nam zbyt mało. Jest tylko kilka scen gameplayowych pokazujących dużo wybuchów, huków i akcji. Jednak co tak bardzo zainteresowało polską społeczność gier? A to, że w grze poza główną jednostką operacyjną Tier jeden znajdzie się też polska jednostka specjalna Grom, której członkami będziemy mogli pokierować w zmaganiach w multiplayerze. Za developing odpowiada ekipa studia Danger Close. Silnik gry będzie bazował na silniku Frostbite, który jest też zawarty w Battlefieldzie trzy. Gra zostanie wydana dwudziestego piątego października w Polsce, natomiast preordery wystartują dwudziestego trzeciego października. Gra jednoosobowa, tak jak w poprzednich częściach, będzie dość spokojna i zrzucona z tonu, co dla przeciwników zbyt widowiskowych akcji, takich w takiej serii jak Call of Duty, jest dobrą wiadomością. Gra opowiada o losach elitarnej jednostki Tier jeden, a dokładnie o losach żołnierza Preachera. W skrócie ma on problemy rodzinne, gdy dostaje wiadomość, że świat jest zagrożony ryzykiem wybuchu bomb P E T. Główny bohater zbiera dawnych towarzyszy i rusza do akcji w ratowaniu świata. W singlu zagramy między innymi na Filipinach, które zostały zalane przez tajfun. Będziemy między innymi zmuszeni do ewakuacji zakładników, podczas gdy nasz kolega się wykrwawia, a na dość tej miary został dodany także limit czasu, w której musimy opuścić metropolię. Natomiast co o trybie multi?
Jak obiecują twórcy, tryb multi ma zostać odpowiednio dopracowany. W tym trybie znajdzie się kilka frakcji elitarnej jednostki Tier jeden, w tym brytyjska, australijska, niemiecka, a nawet polska. Gracze będą mogli spróbować swych sił w ramach opcji Hardcore, gdzie jeden celny strzał oznacza śmierć. Nie zabraknie także kooperacji, najprawdopodobniej chodzi o pojedyncze misje, a nie całą kampanię, którą przeszlibyśmy we współpracy ze znajomym. Jako ciekawostka dodam jeszcze kilka informacji. Osoby, które zdecydują się zamówić grę przed premierą, automatycznie zostaną wyposażeni w limitowaną edycję. Użytkownicy otrzymają natychmiastowy dostęp do snajpera z jednostki U S Navy Seal, którym będzie można pokierować w trybie multi. Podobno w normalnych warunkach na jego odblokowanie musimy poświęcić około czterdziestu godzin spędzonych na sieciowych potyczkach. Dodatkowo gra będzie wydana w polskiej wersji językowej, czyli cały spolszczony dubbing. Po więcej informacji polecam odwiedzać stronę w w w kropka medal of honor kropka com. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę. Nie pogardzę subskrypcją, komentarzem oraz lajkiem. Pozdrawiam. GandziorGames.